Witam, hejo, szczęść Boże i tak dalej. W te Halloween obejrzyj anime, dzięki którym przeszyje cię dreszczyk strachu, a żołądek podejdzie ci do gardła. Oto najlepsze anime na Halloween. Lecimy! Another. Idealne anime do poczucia halloweenowego dreszczyku, lekkiego przerażenia, poczucia dziwnego dyskomfortu. Moim zdaniem chyba najlepszy horror, jaki dało nam anime. No dobra, a o czym to właściwie jest? Młody chłopak przeprowadza się do rodzinnego miasta swojej zmarłej matki. Zaczyna uczęszczać do tamtejszej szkoły i zaczynają dziać się wokół niego dziwne rzeczy. Krążą plotki o tajemniczej, morderczej klątwie. Widuje on dziewczynę z przepaską na oku, której nikt oprócz niego zdaje się nie dostrzegać. Co tu się właściwie dzieje? Rozpoczyna się brutalna gra o poznanie tajemnic tego miasteczka. Hellsing Ultimate. Szalona zabawa bez trzymanki. W tym anime jest wszystko, co powinno być. Potężne wampiry, tajemne organizacje i niezwykła dawka brutalności. Zdecydowanie jedno z lepszych anime do puszczenia sobie w halloweenowy wieczór. Fabuła tutaj nie jest skomplikowana, ale wystarczająca do tego typu zabawy. Tajemna organizacja Hellsing, parająca się walką z wszelkiego rodzaju pomiotami zła, a ich największą bronią w tej misji jest nieśmiertelny wampir Alucard. Będzie się działo. Higurashi When They Cry. Najbardziej klimatyczne anime na tej liście. Klimat tajemnicy jest tutaj niepodrabialny. Idealna mieszanka dla ludzi lubiących dociekać, o co tutaj chodzi. Sielska wioska, w której zaczynają dziać się niepokojące rzeczy. Ilość tajemnic w tym anime jest przeogromna. Kiedy już myślisz, że zaczynasz coś rozumieć, kolejna tajemnica przychodzi z zaskoczenia. Upalne lato 1983 roku. Keiichi Maebara wprowadza się do malowniczej wioski Hinamizawy. Dnie upływają mu na zabawach z przyjaciółmi w ich szkolnym kole gier i zabaw. Jednak ta sielska atmosfera nie może trwać wiecznie. Tajemnice narastają, a w wiosce zaczyna dziać się coś naprawdę złego. Shiki. Górskie miasteczko otoczone lasami, w którym tajemniczo zaczynają ginąć ludzie. Jako że giną ludzie starsi, początkowo wszyscy myślą, że to naturalne zgony. Jednak gdy nastoletnia dziewczyna zapada na dziwną chorobę, po czym umiera, następuje zagęszczenie atmosfery. Czy te zgony na pewno są naturalne? Może jednak jakieś nadnaturalne byty maczają tutaj swoje palce? Próbę rozwiązania tej tajemnicy podejmie miejscowy lekarz. Naprawdę dobre anime z fajnym klimatem tajemnicy, która może zjeżyć włosy na ciele. Mirai Nikki. Szalona yandere, brutalne battle royale, w którym tylko jedna osoba może przeżyć, a gra toczy się o zostanie bogiem. Telefon, który pokazuje przyszłość, co wychodzi z takich składników? Szalona mieszanka, której nie można się nudzić nawet na minutę.
Poza tym możecie sprawdzić najbardziej kultową yandere w historii anime, królową szaleństwa Yuno Gasai. Zamknięty w sobie nastolatek imieniem Yukiteru, nieposiadający przyjaciół i zamykający się w swoim świecie wyobraźni, zostaje wciągnięty w grę, której stawką jest zostanie następnym bogiem. Początkowo Yukiteru myśli, że to wszystko mu się jedynie wydaje, jednak zmuszony jest zmienić swoje nastawienie, kiedy jeden z uczestników gry próbuje go zabić. Od pewnej śmierci ratuje go jego szkolna koleżanka Yuno, jednocześnie wyznając mu miłość. Ciekawą scenerię wybrała sobie na to miłosne wyznanie. W ten oto sposób rozpoczyna się brutalne Battle Royale. Kto zostanie następnym bogiem? Angels of Death. Rachel budzi się w tajemniczym, opuszczonym budynku. Nie wie, kim jest, ani dlaczego się tu znajduje. Szukając wyjścia z tego dziwnego miejsca, wpada na pokrytego bandażami Zaka. Jakby mało było dziwności, w dłoni trzyma on gigantyczną kosę. Postanawiają połączyć oni siły i wspólnie przeczesać ten labirynt w poszukiwaniu wyjścia. Po drodze napotykają kolejne dziwaczne osobistości. Anime w bardzo halloweenowym klimacie. Mają tutaj nawet postać z dynią na głowie. Danganronpa. Bilet do ekskluzywnej szkoły dla elitarnych uczniów może być błogosławieństwem lub też przekleństwem, jak w przypadku Negiego Makoto. Dostał się on bowiem do takiej właśnie szkoły, jednak nic nie jest takie proste, bowiem ukończenie tej szkoły wymaga popełnienia morderstwa, a następnie uniknięcia złapania przez innych uczniów. Zabójcza gra o ukończenie szkoły zaczyna się. Anime na podstawie znanej visual novelki. Anime naprawdę polecam. Miejscami dość dziwaczne, ale przez to ma unikatowy klimat. Deadman Wonderland. Anime rozpoczyna się z przytupem, bowiem główny bohater zostaje oskarżony o zabicie 29 swoich kolegów z klasy, a następnie skazany na śmierć. Jednak zamiast po prostu zginąć, zostaje wysłany on do Deadman Wonderland, gdzie skazańcy ku uciesze tłumów walczą niczym gladiatorzy na arenie. Główny bohater będzie próbował przeżyć w tym dziwacznym, groteskowym miejscu, jednocześnie próbując wyjaśnić, kto tak naprawdę odpowiada za zbrodnię, o którą oskarżono jego. A jakie wy inne tytuły dalibyście do obejrzenia jako idealne na Halloween? Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli ten materiał się wam spodobał, będę bardzo wdzięczny za zostawienie subskrypcji oraz dania łapkę w górę. Pozdro, do niedługo.